Co tam u pana słychać, obywatelu kapitanie?
Wszystko powiem na rozprawie. Jak traktujecie więźniów? To jest hańba. Myślałem, że tylko gestapo jest do tego zdolne.
Pan, panie Moczarski, i tak pójdzie do ziemi. Przecież pan się doskonale orientuje, że gdy my tutaj postawiliśmy na panu krzyżyk, to sąd postawi taki sam. Nieważne, czy jest pan winien, czy nie. A to samo może dotyczyć również pańskiej żony. Chyba nas tu niedługo odwiedzi. Pan mówił coś o gestapo? Łatwo możemy udowodnić, że to pan był agentem gestapo. Mamy tu oryginały gestapowskich blankietów, pieczęci, stempli, całego tego chłamu. No i mamy Niemców. Wszystko podpiszą.
Wiesz, co to jest? To jest akt zgonu twojej żony. Rozumiesz, wyczerpanie wojenne, choroba. Zdaje się, że miała gruźlicę biedaczka. Ale zdążyła się do wszystkiego przyznać. Także nie masz już po co się upierać.
Kiepsko się ożeniliście, Moczarski. Ta kurwa śpiewała nam jak skowronek o poranku. Nawet jak jej dogadzaliście w łóżku, Moczarski, to tak nie śpiewała. Szkoda, że już nie usłyszycie.
Kiedyś za to odpowiecie.
Może kiedyś jakiś historyk się będzie zastanawiał. Ale na razie to my piszemy historię. Na waszych skórach i kościach. A podręczniki będą takie, jak my chcemy, panie kapitanie Moczarski.
Nawet nad wami jest jakieś prawo.
Chuja kładziemy na twoje prawo, Moczarski. Siadaj.
Siadaj.